Siema ludzie, to ja Tymek89 Notral i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii z Ridera. Moi drodzy, kolejny odcinek Critical Opsa będzie albo dzisiaj, <coughs> albo jutro, albo w piątek, albo w sobotę. Dlaczego? Po prostu jestem chory, mam kaszel, a ja nie chcę, moi drodzy, wam moim kaszlem zagłuszać dźwięki gry, dlatego wiecie. Ale jak chcecie, mogę nagrać. Więc jak już nagram, to wiecie. To już wiecie. Jak nagram, to po prostu nagram, nie? I tyle. A dzisiaj gramy sobie w Ridera. <coughs> Odcinek będzie tak samo krótki jak Knife Hity, bo te gry są dla mnie takimi relaksującymi grami od Critical Opsa oraz Battlelandsa. Aha, moi drodzy, Battlelands na tym kanale to, moi drodzy, nie wiem. Albo po prostu na tym kanale Battlelandsa nie będzie, ja po prostu raz na jakiś czas pokażę wam jakiś level i razem i pogram po prostu i jak mi to wychodzi i wiecie, bo Battlelands <coughs> nie będzie go na tym kanale, ale raz czy dwa filmy na jakiś czas mogą się pojawić. Także Battlelands, że tak powiem, na tym kanale, że tak powiem, nie w 100% nie będzie, ale nie możecie się go już spodziewać w tak dużych ilościach jak na moim pierwszym kanale Tymek89. Dlatego nie spodziewajcie się tak wielkiej aktywności Battlelandsa. Teraz po prostu Critical Ops przejął tutaj <coughs> władzę nad tym kanałem. Może zmienię nazwę, może nie. Mogę się nazwać Critical 89, ale to już nie będzie pasować, bo postanowiłem, że będę też nagrywał Ridera. No a po prostu wiecie, jak zacznę nagrywać Ridera, to ta nazwa Critical 89 nie za bardzo pasuje, bo to nazwa do Critical Opsa i nie wiem, czy chcecie, żebym ja się tak nazywał, ale i tak bardziej mi się podoba ta obecna nazwa. Także nie będę zmieniał, także o to się nie martwcie. No i co?
Już się trochę wygadałem na temat pewnych informacji, o których bardzo wam, moi drodzy, chciałem powiedzieć, bo to jest nie, że nieważne i że tego, tylko to jest, moi drodzy, bardzo ważne, bo to jest, moi drodzy, kurde, bo to jest, moi drodzy, mówię wam, jak po prostu będzie się kanał rozwijał, tak? Na chwilę obecną. Po prostu Battleland zostaje, że tak powiem, w tyle. Ale mam go na pulpicie. <coughs> Mam go, także o to się nie martwcie, że ja go odinstalowałem. No a teraz co? Już się za bardzo wygadałem, to oglądajcie. A kurde, ale się wygadałem, nie? Jezus. <coughs> Aha, i jeszcze jedna rzecz. Jeżeli... Nie, nie, nie to. Jak gracie w Ridera, to, moi drodzy, napiszcie mi, jaki macie rekord. No i co? Ja będę się cały czas starał pobijać mój rekord, bo chcę. No i tyle z mojego gadania. No nie, te siekiery pieprzone. Jak, moi drodzy, też tego nienawidzicie, to też mi to napiszcie w komentarzu. <coughs> Dobra. Dobra. Ten odcinek, moi drodzy, wiecie jak nazwę? Rider #1 plus ważne info na temat rozwoju kanału, coś takiego, nie wiem. Albo nie, będzie tak Rider #1, no i dodam plus <coughs> ważne info, tak? No dobra, ważne info. Na temat rozwoju kanału. No dobra, też tak. Dobra, to jakoś tak nazwę, nie? Serio.
<coughs> O, moja ulubiona górka. Kurde. Dobra, moi drodzy, to kończymy ten odcineczek. Jeszcze wam <coughs> pokażę, jakie mam samochody. Zwykły bike, o ja sobie jeszcze tutaj ketchupa polubię. Okej. Spoko. Racer. No i jeszcze... Kurde, poczekajcie, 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 poczekajcie. Ten, kurde. Dobra, to moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. No to co, trzymajcie się, no i cześć.